Paznokcie robię na naturalnej płytce, niestety rośnie strasznie do góry, a nie podcinam dolnych brzegów. Żel i hybryda, chłosta ile się da. Możesz nie podcinać wolnego brzegu od spodu, ale z długości właśnie wchodzić w taki migdał, a co za tym idzie, ścinać brzegi, bo niby sobie piłujesz od góry, przecież ja tylko zwężam, a tak naprawdę ścinasz wolny brzeg od dołu. No ale grubaski, no koleżanko, co to za kulfoniki tutaj zrobiłaś, co to jest?
Pan co z ciebie wyrośnie? Martwię się już od tygodnia.
Na naturalnej płytce to pewnie żel na naturalnej płytce, ale takie kluseczki, no koleżanko. I podcięte bardzo od spodu. Wątpię, żeby one tak rosły, naprawdę wątpię, żeby one tak rosły. Ty po prostu je zwężasz, a zwężając je, wycinasz krawędzie dolne, więc teraz możesz powiedzieć, nie, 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 ja ich tam od dołu nie piłuję. No ale jeżeli nie sprawdzisz mojej teorii, to się nie dowiesz. Po prostu zrezygnuj z tego kształtu albo po prostu zwężaj inaczej. Inaczej, nie z kształtu zwężaj, a z grubości te paznokcie, bo są naprawdę kluskami niemożliwymi. I faktycznie, no niby, wydaje mi się, że tak nie jest, że one rosną do góry, bo jak sobie tutaj oś palca narysujemy, <laughs> to naprawdę jest konkret, jest konkret. A je wystarczy po prostu, ale to brzydko narysowałam, a je wystarczy po prostu z grubości zejść. Zejść z grubości i wszystko. Nie nakładaj tak dużo produktu. I będzie ci o wiele łatwiej później wyjść właśnie z takich paznokci optycznie rosnących w dół, w górę, tfu, do góry. Bo to jest kwestia przepiłowania paznokcia z kształtu. I wszystko.